OtoAuto to najnowszy internetowy komis samochodowy, gdzie znajdziecie w ofercie najlepsze pojazdy sprowadzane w najlepszym możliwym stanie. Zero rdzy, niekręcone w gazie, w dieslu, w benie, w pizdu i tak dalej. Panie, Niemiec płakał, jak sprzedawał. Zapraszamy sobie poglądać. Mierniki lakieru se w dupę wsadźcie, bo nie było nic klepane, a i nawet serwisowane w ASO wszystko. Na pierwszy ogień leci Ford Gallardo z 2019 roku z małym przebiegiem, bo Niemiec jak kupił, to zgubił klucze do garażu. Instalacja gazowa, jeden właściciel, dwa komplety kół i Wunderbaum gratis. 150 tysięcy PLN. Za 7,5 tysiąca dla przeciętnego zjadacza chleba znajdzie się prestiżowa niemiecka marka spod znaku Porsche. Model Panamera składany gdzieś pod granicą polsko-niemiecką. Nie był jeżdżony, bo jak na rocznik 1992 to tylko 37,5 tysiąca przejechane. Samochód bardzo ładnie odrestaurowany, stoi w ogrodzie i się marnuje. Niemiec codziennie dzwoni, żeby silnika przez telefon posłuchać. Odpala od strzała. Na co się patrzysz? Bierzesz? Fiat 4000 z 1986 roku na węgiel. Za 20 tysięcy PLN-ów doświadczysz może jednego malutkiego minusika i to tylko tego na akumulatorze. Nalatane 200 tysięcy, a to świadczy tylko o solidności tego auta. I teraz nasza perełka. Klotzwagen Passat, świeżutki i piękny. Jeszcze pachnie Niemcami i tym aromatem zachodnim. Pytasz, który właściciel auta? Ty będziesz tym pierwszym! 1.9 TDI w gazie, <clears throat> znaczy to jest 1.8T, podkręcone oczywiście. Ani grama oleju nie bierze. Jak podjedziesz pod remizę, to wszyscy będą Passata tańczyć, a nie Poloneza. Trochę leci wilgocią ze środka, ale to dlatego, że jak dupy wsiadają, to mają od razu mokro. Wcale nie bity. Bity to był Niemiec przez żonę, jak go sprzedawał. Jedyne 23 tysiące złotych. W tych pieniądzach będziesz się woził jak król. Matiz z 1999 roku. Drugi właściciel, 300 tysięcy na liczniku, bo to jeździł student, co mieszkał w Wojkowicach i studiował we Wrocku. No to nie dziwota. Od zera do setki z górki może w tydzień, ale to jest krążownik szosowy. Ma więcej moc niż koreańska bomba atomowa. Jeździ na wodór. Ściąga trochę na lewo, ale to przekręcisz mocniej w prawo i po kłopocie. 99 tysięcy złotych. Klotzwagen Karton, czyli muł, gnojówka, wiadro z torfem, znam to dobrze, bo jeżdżę golfem. <laughs> Idealny do piłowania na ręcznym pod pieronką, jak spadnie pierwszy śnieg. Laski na to auto lecą, bo to magnes na cipki. Idealny zamiennik dla Passata, jeśli nie masz za wiele oszczędności. Daj się ponieść rywalizacji z syfikami na drodze od świateł do świateł. Rocznik młody, 2025, Przebieg i cena do negocjacji. Zasilany prądem i ziemniakami. Tym cackiem przewieziesz kartofle po wsi, cegły na budowę, dupy na imprezę, matkę na zakupy, zwłoki do lasu, dosłownie wszystko wszędzie. Uniwersalny pojazd Fiat Cing Ciąg Czento Ciąg z 1994 roku z 50 tysiącami kilometrów za sobą. Za 30 tysięcy złotych otrzymujemy małego płaskodupca z opcją dorobienia paki i przerejestrowaniem pojazdu na vana. Co z tego, że bierze olej? Co ma go oddawać może? Rdza? Rudego z imprezy nigdy nie wygonisz. Ferrari 125 z 1967 roku. Zajechał tylko pół tysiąca kilometrów. Akurat na to już mamy klienta, więc się pan decyduj, czy bierzesz od ręki. 44 tysiące złotych. OtoAuto, samochody dla każdego. Kup se i jedź, gdzie chcesz. I cyk dwójeczka. <laughs>